Siema, z tej strony Fotokotlet. Dzisiaj ogólnie pierwszy będzie film na kanale. I ogólnie chciałem wam opowiedzieć trochę o sobie i o tym, jakby skąd się wzięła jakby taka zajawka u mnie na robienie zdjęć. No, ogólnie to na początku jakoś się tym jakoś nie interesowałem, ale potem z czasem wzięło się coś takiego, że w sumie fajnie byłoby robić zdjęcia. No to zacząłem robić zdjęcia i uznałem, że wychodzi mi to całkiem spoko. Ja lubię oczywiście też spędzać czas na świeżym powietrzu, a więc idealnie dla mnie. Tutaj porobimy sobie trochę zdjęć. O, patrzcie, ile ptaków lata. Może spróbujemy je uchwycić. Już raz robiłem zdjęcie. Pokażę teraz kilka moich zdjęć. Zobaczcie. Czekajcie. O. Mam na przykład takiego kotka. Proszę bardzo. Pokażę wam, znajdę jakieś fajne. O, proszę. Taki słup. Taka polana. Taki, o. O, i te ptaki właśnie. Proszę, zobaczcie. A więc sobie teraz idziemy i zaraz będziemy robić sobie jakieś zdjęcia. To widzimy się, jak znajdę jakiś fajny spot, bo tutaj na razie nic nie ma. Proszę, tutaj mamy jakąś fajnie, to można jakoś złapać. No, ciekawe zdjęcie. Jeszcze wam pokażę bez tego. Sorry, że wam pokazuję tak zdjęcia, ale od tego aparatu to jest mój taki aparat pierwszy. Że nie mam jakby za bardzo z niego jak zgrywać, bo zgubiłem jakby kabel do zgrywania, a nie chcę kupować nowego, bo za niedługo sobie będę kupować nowy aparat, czyli Canona 2000D. Zapraszam też na mojego Instagrama, też Fotokotlet. Zobaczcie.
Zapraszam na mojego Instagrama. TikToka nie mam. I na razie nie chcę zakładać. Sobie tutaj trochę zdjęć porobimy, bo tutaj jak w takim lasku sobie mieszkam, tak fajnie można porobić zdjęcia niektórym rzeczom. Na przykład ten słupek wygląda fajnie. Wiem, jak to brzmi, ale no wygląda nawet spoczko. Oj, trzeba. Podejdziemy sobie trochę bliżej niego. O, wygląda. Ciemne zdjęcie się zrobiło. No ogólnie to i tak ładnie mi się tutaj. O, proszę. Tutaj kiedyś był taki krzaczek. Zaraz to będzie takie kawałki go widać. On tak pięknie wyglądał. Mój tata zrobił kiedyś mu zdjęcie. Kiedyś poszukam, to wam wstawię na Instagrama. I zobacz, tutaj taki krzaczek był, on tak bardzo ładnie rósł. A teraz to wszystko tak zarosło. To też, no w sumie to dobre i to, no bo ładne zdjęcie chociaż można zrobić. To chyba jakiś lis miał norę. No zobaczmy. Coś tu fajnego się da zrobić. O. Proszę bardzo. Trochę wyżej zrobię. No ładne zdjęcie wyszło. Mi się nawet podoba. Zobaczcie. Nie mogę tych zdjęć jakoś za dużo robić, bo jakieś ptaki tu latają, może się uda je złapać. Nie mogę zrobić dużo, dużo zdjęć, bo no bo wiecie, tutaj karta pamięci z wakacji to tak jak jeszcze byłem bardzo taki malutki, to jeszcze wtedy to są takie wspomnienia z wakacji tam są, więc nie chcę jakby jeszcze też tej karty bardzo nadwyrężać, ale i tak tu już nie ma za bardzo. Zobaczcie, zostały mi 3 zdjęcia. Muszę pousuwać jakieś te takie gorsze. To kiedyś przyjdę sobie tutaj, to porobię takie inne te zdjęcia, takie lepsze, lepszej jakości, że tak powiem. Pousuwam te takie gorsze zdjęcia swoje. O, pies moich dziadków. I zabierzemy się za tej, zobaczcie, ten kot mi się najbardziej podoba.
Dobra. Też zaraz jakiś fajny spocik może będzie. To wtedy was wezmę jakby włączę nagrywanie. Bo tak nie chcę, żebyście się nudzili na moim pierwszym filmie już. A więc... O, zobaczcie, jeszcze takie mam zdjęcie. Nie chcę, żebyście się nudzili na moim filmie pierwszym, a więc wyłączę i zaraz przyjdę, jak znajdę jakiś fajny spot. A jeszcze podejdziemy sobie do tej elektrowni, do tego słupa. Może temu słupowi się jakieś ładne zdjęcia uda syknąć. Zobaczcie. O, pokazywałem wam ten słup już. Jeszcze ptaki tutaj są. Już się ściemnia powoli. A i tak jest jasno, bo już jest ten 19. A tu zobaczcie, jak jasno jest. Nie, chyba to słabe będzie zdjęcie. Chyba że jakoś ten słupek wykorzystam o ten. O. O. Ładne zdjęcie nawet, zobaczcie sobie. Zrobimy jeszcze zdjęcie tamtemu domowi. Mam nadzieję, że sąsiedzi się nie obrażą. Dobra. Ejciu, jak tutaj się... Zobaczcie, po czym ja idę. Jaki piach. Wszystko już mam pełne buty piasku. Nie podoba mi się to. O, znowu lecą te ptaki. No jakoś tutaj tak... Nie wiem czemu. Może to jakoś, nie wiem, może ktoś wie. Można napisać w komentarzu. Czy co oznacza tak, że takie ptaków tak dużo lata, bo nie wiem. Wiem, że to może być jakaś hodowla, ale nie wydaje mi się, żeby to była hodowla ptaków, bo to jest jakby coś innego. O, zobaczcie. O, proszę. Zdjęcie takie domku. Zobaczcie sobie. Dobra. Nie chcę wam za bardzo pokazać ulicę, na której mieszkam, więc zaraz wam ten pokażę. Może coś tam pójdziemy w tamtą stronę. Do przodu. To może coś tam fajnego będzie. Tutaj zrobimy zdjęcie tej ulicy do przodu. Tutaj będę musiał się poświęcić i chyba położyć, żeby mi wyszło ładne, równe zdjęcie, więc hops. O Boże. O Boże. O mój Boże.
O Chryste. Zobaczcie. A to spoko wychodzą te zdjęcia tym moim aparacikiem. Już się nie mogę doczekać, aż tego Canona sobie kupię. Bo naprawdę jestem na tego Canona zajarany mocno. Już się nie mogę doczekać, kiedy go dostanę. Bo już go miałem sobie dawno kupić, ale jakoś na razie jeszcze nie kupuję. Za niedługo są moje urodziny, a więc będzie szansa. Jak sobie dojdziemy do tej ulicy, to coś tam też o tym autku zrobi. A nie, to jest policja. Uuu, patrzcie. Hopsasa. Policyjkę mamy. Zrobimy sobie zdjęcie znaka. Znakowi. Nie wiem, jak się to pomawia poprawnie. Dobra, wracamy się. Do domku już. Dobra. Taki krótki odcinek. Można powiedzieć wstęp mojej fotograficznej kariery. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o Instagramie, nazywa się Foto_Kotlet. Zostawcie suba i lajka. Nara. Dobra, jeszcze chwileczkę tutaj zacząłem u siebie na działce. Takie fajne te drzewka. To sobie zrobię zdjęcie ich. Zobaczmy. Tę plandekę przydałoby się przesunąć lekko. Ach, właśnie nie obrażę, jak ją lekko zrzucimy. No, spadła. Zaraz ją poprawię. Dobra. Jeszcze raz, bo tutaj tak ciemniej to... O, zobaczcie. No ładne to zdjęcie wyszło, ładne. Dobra, teraz już kończę. Narazka.